Cześć, witam Was serdecznie w kolejnej przykładowej rozgrywce. Dzisiaj zagramy w Wyspę Skarbów, która w ciągu kilku miesięcy zostanie wydana przez wydawnictwo Rebel. Będziemy tutaj wcielać się w piratów, którzy poszukują skarbu. Jeden z graczy będzie Long Johnem Silverem, który gdzieś tutaj na planszy wskaże, gdzie znajduje się jego skarb. Reszta graczy będzie miała za zadanie na swoich mapkach znaleźć, gdzie ten skarb się znajduje. I mamy tutaj taką planszę naszej Wyspy Skarbów, na której już zagrałem pierwszą wskazówkę. Bo gra przebiega w sposób następujący. Mamy tutaj pionki graczy. Jeżeli gramy na dwie osoby, to są tylko dwa takie pionki. I pierwszym ruchem jest to, że ruszamy pierwszy pionek, który jest zawsze najdalej, na pierwsze wolne miejsce i pokazuje to, ile akcji będzie miał ten gracz, czyli będzie miał jedną akcję i co Long John musi w tym momencie zrobić. Teraz musiałem zagrać jedną wskazówkę. Oznacza to, że wśród moich wskazówek, które mam na ręku, muszę położyć jedną na planszy i zrobić albo narysować to, co mamy na tej wskazówce. W tym wypadku musiałem narysować kółko o średnicy 6, przepraszam, promieniu tak naprawdę 6 mil, czy tam tej miary, którą mamy tutaj na planszy, od jednej figurki, gdzie nie znajduje się skarb, czyli wybrałem tę figurkę, zaznaczyłem w ten sposób, używając takiego narzędzia, jak widzicie tutaj rysuje się po tej planszy, wkłada się tutaj flamaster, odmierza się na naszej miarce, zobaczcie, 6, tak, przyczepiamy, rysujemy, zaznaczamy i gracze już na początku gry wiedzą, że tutaj skarbu nie ma, gdzie macie ten okrąg. I oni też zaznaczyli to na swojej planszetce. Na początku gracze też dostają jedną wskazówkę dzielnicową, która pokazuje też, gdzie skarbu nie ma. Także każdy gracz ze swoją zasłonką ma inne informacje na temat lokalizacji tego skarbu, gdzie go nie ma. I pierwszy gracz, który znajdzie skarb, czyli pójdzie na miejsce i wykopie, ten wygrywa automatycznie. Z kolei Long John, czyli ten, który ukrywa skarb, wygra, jeżeli uda mu się zwodzić graczy aż do 19 rundy, wtedy on ucieka z więzienia, jego figurka na planszy ucieka z jednej z wież. Jeżeli dotrze do swojego skarbu, to wtedy automatycznie wygrywa. Także ciekawa, asymetryczna gra. Tak jak mówiłem, zaczyna niebieski. On jedną wskazówkę tutaj wymagał od Long Johna. Wszyscy dowiedzieli się, że w tym okręgu narysowanym wokół czerwonego gracza nie ma skarbu. Więc teraz jedną akcję niebieski wykonuje. Patrzę na swoją planszetkę i jakie mam możliwości. Tutaj zostawiłem Wam zasłonkę, żebyście widzieli. Trzy podstawowe akcje to ruch po prostu koniem naszym o 6 mil, ewentualnie ruszenie się o 3 mile i małe poszukiwanie skarbu, albo nie ruszanie się w ogóle i zrobienie dużego poszukiwania skarbu.
Więc ja poruszę się po prostu o 3 mile i poszukam. Jak widzicie, takie odblaski, no z tym się nie da walczyć przy nagrywaniu tego filmiku, ze względu na to, że na wszystkich komponentach można tutaj rysować. Macie planszetki, które są śliskie, mogę sobie tutaj rysować. Są też karty, na których też trzeba rysować, także tutaj żaden komponent tak naprawdę się nie niszczy, na wszystkim można ścierać z wielokrotnego użytku. Dobrze, więc teraz poruszę się o 3 mile, więc przesuwam swoją figurkę, stawiam swoją linijkę na środku X-a i rysuję, co jedną ręką przy nagrywaniu jest dosyć trudne. Ruszam się powiedzmy o 3 mile, zaznaczamy po ruszeniu się zawsze X-ikiem i w tym momencie mogę dokonać poszukiwania małego, tak, zgodnie z moją akcją. I ważne jest to, żeby tutaj zobaczcie, ten X zawierał się w środku naszego kółeczka i teraz spróbuję to jedną ręką. O. Trochę mi krzywo wychodzi, ale tak na oko. Tego typu poszukiwanie i zaciemniamy, żeby pokazać naszemu Long Johnowi, czy tutaj jest skarb. I teraz nasz Long John musi powiedzieć, czy w ramach tego naszego małego poszukiwania, co narysowałem, czy tutaj znajduje się skarb. I on to robi, podając mi skrzynię. I teraz ma trzy tak naprawdę możliwości. Albo podaje mi po prostu pustą skrzynię, ja otwieram, widzę, że jest pusta, nic tam nie ma, więc nie ma tam skarbu. Ewentualnie może podać mi skarb, czyli wrzucić do środka skarb, podać mi, jeżeli znalazłem tam skarb, gra się kończy automatycznie, niebieski by wygrał grę. Ewentualnie Long John może jeszcze wybrać, że znalazłem tam na przykład, nie wiem, stare buty. Tak? Stare buty, które w przyszłości dadzą mi akcję, że mogę za darmo poruszyć się o 7 mil na wyspie. Po co te skarby daję? A to po to, żeby dawać nam jakby słabsze podpowiedzi. Widzicie tutaj skrzynię, żeby użyć takiej podpowiedzi w przyszłości, jak będzie dawał kolejne podpowiedzi, musi wcześniej przekazać jakiś przynajmniej jeden przedmiot innemu graczowi, czyli niejako ułatwił jednej osobie grę, ale dzięki temu utrudnił wszystkim innym, bo słabsze nam podpowiedzi będzie dawał. Dobra, ale to była moja jedna akcja niebieskiego, więc on się poruszył tutaj na X i zrobił poszukiwanie. Skarb nie może być na pewno na tych czerwonych polach. One są wyłączone z rozgrywki, nie można tak naprawdę przez nie przechodzić, trzeba naokoło przez nie chodzić i nie może tam się znajdować skarb. I też tutaj na obrzeżach, czyli na naszym morzu, czy tam oceanie, też nie może się znajdować poza tymi liniami, ale równie dobrze może tutaj skarb by się znajdować, ale tu podpowiedź już wykluczyła to, że tu się znajduje. Ja też, żeby być sprawiedliwym, powinienem zaznaczyć, że na przykład skarb się znajduje, o, nie wiem, tutaj. Tutaj się znajduje skarb i sobie tego szukajcie. I będę starał się ich zwodzić, żeby oni do tego miejsca nie dotarli. Dobra. Teraz jest czerwony gracz, więc on idzie na następne pole. To jest blef. Teraz Long John dostał żeton blefu. Następnym razem, jak będzie dawał nam wskazówkę, na przykład zagra tego typu wskazówkę, Będzie w zasadzie musiał zagrać jeden z żetonów zakryty na planszę. Jeżeli pod zakrytym żetonem jest, widzicie, taki fistaszek, oznacza to, że to jest prawda, to jest prawdziwa podpowiedź. Ale równie dobrze mógłby zagrać blef, o czym my nie będziemy wiedzieli, jeżeli tego nie sprawdzimy jedną z akcji. Jeżeli się okaże, że to jest blef, ta podpowiedź może być fałszywa. Może, ale nie musi, więc tutaj też taka mini gra sama w sobie jest, żeby Long John kombinował tak, żeby gracze nie wiedzieli, które z podpowiedzi są dobre, a które nie. Ok. I też ma jedną akcję grać czerwony, więc tak naprawdę on też może się poruszyć i szukać. W tym momencie też, zobaczcie, mamy tutaj akcje specjalne. To jest właśnie ta akcja, o której Wam przed chwilą powiedziałem, czyli podejrzenie jednej z podpowiedzi, którą Long John zagrał, żebym zobaczył, czy to jest blef, czy to jest na pewno prawda. Akcja specjalna akurat tego gracza jest taka, że mogę dwie dodatkowe podpowiedzi dostać, co chyba zrobię na początek, więc zaznaczam tutaj, akcja zużyta, więc w tym momencie Long John z podpowiedzi tych dzielnicowych, które mu zostały na ręku, musi mi dać dwie, które wykluczają miejsce położenia skarbu. W tym momencie ja zaznaczyłem, że skarb jest tam, więc dam mu powiedzmy takie dwie podpowiedzi i tylko czerwony się dowiaduje, że tutaj skarbu nie ma na tych dwóch. To są, zobaczcie, białymi granicami można zobaczyć dzielnice, które zostały wyłączone. Zaraz sobie położę tutaj, żeby było mi wygodniej. Tak i tak. Czyli wiem, że tak. Wiem, że skarbu nie ma tutaj. Mogę sobie w ten sposób zaznaczyć, że tutaj nie ma skarbu. I tutaj, tak? Dobrze patrzę? Tak. Tutaj. Nie, nie, nie. To jest tutaj to, co już mam zaznaczone. Czyli wiem, że o tutaj też skarbu nie ma. Ok, więc zaznaczone, już się troszkę więcej dowiedziałem, więc czerwony już wie, że już nie musi tutaj iść. Może gdzieś na tej części planszy się skupić. Dobra, i to była jego jedna akcja, a teraz znowu niebieski by wykonał akcję. Kolejna podpowiedź by była, tak? Jedną z podpowiedzi znowu Long John by dał i tak jak mówiłem, może na przykład zagrać to. To jest akurat podpowiedź mówiąca o tym, że wybierz figurkę najbliższą skarbu. Powiedz o tej figurce i wskaż drugą, która jakby nie jest najbliżej i nie mów, która to jest która. Więc jedną z nich musiałbym wskazać, która jest najbliżej skarbu. Więc jeżeli mówiłbym prawdę, powiedziałbym, że niebieski jest najbliżej skarbu i na przykład wybrałbym drugą figurkę, na przykład zielony, że oni dwaj, ale oni nie wiedzą, który z tych dwóch jest najbliżej, ale mógłbym dodatkowy twist wprowadzić, kładąc potencjalny blef w tym miejscu, więc tak naprawdę mogę teraz powiedzieć, nie wiem, czerwony i zielony, co nie jest prawdą, ale zagrałem blef, więc to nie musi być prawda. <laughs> Troszkę zakręcone, ale tak to właśnie wygląda.
No i teraz byłaby znowu jedna akcja niebieskiego. Później, zobaczcie, byłby czerwony, który umieściłby figurkę Long Johna w jednej z wież. Widzicie, jakie czarne wieże na planszy. Na podstawie tego, gdzie wiemy, że nie ma skarbu, najlepiej Long Johna jak najdalej tego skarbu umieścić, więc podejrzewam, że gracze pewnie umieściliby go w tej tutaj wieży, żeby jak najdalej miał do skarbu, bo wiedzą, że skarb jest tutaj albo tutaj, więc on miałby dosyć daleko, żeby tam dojechać i dojść do tego skarbu. On się, jak ucieknie z więzienia, będzie ruszał się o 6 mil. Tutaj macie informację na podpowiadajce. Ucieczka, od tej pory Long John po prostu rusza się po planszy 6 mil, czyli bierze, tak jak gracze normalnie, linijeczkę, tak, od swojej figurki 6 mil, więc w kilka tur by musiał tam jechać, żeby dotrzeć do swojego skarbu. No i co mamy jeszcze ciekawego? Na tej planszy tu byłaby kolejna podpowiedź, która by się pojawiła na planszy z kolejnym żetonem, który mogliby sprawdzać, czy to jest prawda, czy nie. Później wymieniłbym podpowiedzi na takie bardziej zaawansowane, z taką kroplą właśnie. Tutaj zobaczcie, by się zaczęły po dwie akcje, byśmy wykonywali w jednej turze. Kolejny blef bym dostał tutaj. Tutaj znowu podpowiedź, podpowiedź, podpowiedź i w tym momencie by tutaj Long John uciekł i starałby się dotrzeć do skarbu przed graczami. Także mniej więcej już widzicie, na czym polega Wyspa Skarbów. Z rzeczy, których Wam nie pokazałem jeszcze, jest oczywiście duże poszukiwanie, czyli na przykład przesunie się czerwony tutaj, na przykład X-ik ma w tym miejscu, więc on może w tym momencie duże poszukiwanie robić, tak? Więc może tak, żeby nie wjechać na czerwone pole, się robi poszukiwanie i odrysowujemy duże czerwone kółko, więc mamy większą szansę na to, że uda nam się to znaleźć. To przy nagrywaniu to jest dosyć ciężkie, widzicie, ale to jest mniej więcej o takie kółeczko, tak pięknie maluję. I pytam po raz kolejny Long Johna, czy tutaj skarb się znajduje, czy nie. Jeżeli nie, to gramy dalej, szukamy kolejnych poszlak. Na tym ta gra polega. Także każdy ma tu specjalne umiejętności. Pokazywałem jedną tylko z nich, inni mają jakieś tam, powiedzmy, małpy. Zobaczcie, które poszukują skarbu za gracza, więc mogę gdziekolwiek chcę na przykład wysłać małpę na planszy. Mamy też galop. Galop pozwala nam na ruszenie się gdziekolwiek na planszy, czyli jeżeli mamy podejrzenia, że po drugiej stronie wyspy znajduje się skarb, to mogę szybciutko w jednej turze tam skoczyć, ale tylko raz na grę coś takiego mogę zrobić. Także jeżeli interesują Was jakby dalsze zasady, to polecam instrukcję, która wcale nie jest taka długa, a sama gra w sklepach w języku polskim powinna pojawić się przed połową roku 2019. Poszukujcie Wyspy Skarbów w sklepach. Także na dzisiaj to będzie tyle. Dzięki wielkie, do następnego. Hej!